Pani, która przyszła na zastępstwo, kazała wszystkim ustawić się w pary i tylko Szlomo-homo-pizda-w-domu został sam. Ja będę twoją parą, powiedziała pani na zastępstwie i podała mu rękę. I tak chodzili razem po parku. Szlomo-homo widział łódki na sztucznym jeziorku i wielki pomnik pomarańczy, a jeden ptaszek nasrał mu na czapkę. Gówno ciągnie do gówna, krzyknął z tyłu Julek i wszystkie dzieci zaczęły się śmiać. Nie przejmuj się nimi, powiedziała pani na zastępstwie i spłukała mu czapkę pod kranem. Potem przyszedł lodziarz i wszystkie dzieci kupiły u niego lody. Szlomo-homo kupił loda pingwin, a jak skończył, wsadził patyk w szparę między płytami chodnika i udawał, że to rakieta. Potem wszystkie dzieci tarzały się na trawie i tylko on i pani na zastępstwie, która była już trochę zmęczona i paliła papierosa, stali na ścieżce. Proszę pani, dlaczego wszystkie dzieci mnie nienawidzą? Zapytał Szlomo-homo-pizda-w-domu. A skądżeż mam to wiedzieć? Odpowiedziała pani. Przecież jestem tu tylko na zastępstwie. Jestem tu tylko na zastępstwie. Ja jestem tu tylko na zastępstwie. Jestem tu tylko na zastępstwie. Jestem tu tylko na zastępstwie. Jestem tu tylko na zastępstwie.